Cześć, zapraszam na 14. odcinek Vlogmas. Otwieramy kalendarze i wczoraj już się przyglądałam, co za wielkie okienko mamy w 14, ale obstawiam, że może być to maseczka w płachcie. No i tak, nie pomyliłam się. Dwie sztuki, 3, 4, 5. Jak to jest jakiś hit. 5 maseczek w płachcie w jednym kalendarzu, w jednym okienku. Nawet mieliśmy tutaj je na opakowaniu, jest to firma Pyunkang Yul. Oczywiście maseczki w płachcie do twarzy. 14 w kalendarzu z bombkami. Jutro odnajdę choinkę, taką malutką, na której będę właśnie zawieszała bombki z kalendarza. I tutaj mamy taką malutką metaliczną bombkę. I zapraszamy pieska do otwierania. Już widzę, że się nie może doczekać. Proszę bardzo, tu coś dla ciebie, maluszku. Takie małe ciasteczko możesz sobie wziąć z opakowania. Akurat się na pół przełamało, dla ciebie będzie lepiej to jeść. W ogóle to przyszła do mnie ogromna paczucha z kosmetykami. Otworzę razem z wami, bo wiem, że lubicie takie openingi. I dostałam mnóstwo kosmetyków, pięknych zestawów podarunkowych z firmy Yves Rocher. Ja je bardzo dobrze znam. W tym roku w oddzielnym filmie otwierałam cały kalendarz adwentowy z Yves Rocher, no i już miałam okazję je potestować. A oto cała zawartość paczki i tutaj możecie naprawdę znaleźć fajne inspiracje na prezenty. Wiem, jak lubicie otwieranie kalendarzy adwentowych, zestawów kosmetycznych, więc muszę Wam koniecznie polecić seria zapachowa pomarańcza w czekoladzie. To jest po prostu hit, to jest po prostu cudo. Uwielbiam i zakochałam się w tym zapachu na maksa. W tym zestawie znalazł się żel pod prysznic, olejek pod prysznic, krem do rąk oraz pomadka. I zestaw z takimi samymi produktami, ale w innej wersji zapachowej. Tutaj mamy słodką jeżynę, którą również uwielbiam. A kolejna linia zapachowa, kolekcja Argan i Róża. Bardzo ładnie też pachnie, tak orientalnie, zmysłowo, kobieco. Tego jestem bardzo ciekawa. Woda toaletowa My Vanilla Garden. I zobaczcie w ogóle, jakie cudne opakowanie, ja się zachwycam. Nawet nie trzeba by tego pakować na prezent, bo wygląda to po prostu uroczo. Pryskałam sobie dłoń i chyba to będzie mój ulubieniec na ten sezon, ponieważ nie mamy tutaj tylko wanilii, ale również są nuty cytrusowe, jeżyna, więc jest tutaj naprawdę coś pięknego, słodkiego. Rewelacja, wow! A ja jako łowca okazji mam dla Was kod GLAMPAULA za zakupy powyżej 99 zł, zarówno przez internet, jak i stacjonarnie. Dostaniecie gratis z edycji limitowanej, którą przed chwilą wąchałam, My Vanilla Garden, żel pod prysznic pojemności 200 ml. Obowiązuje do 24 grudnia. Spójrzcie, jak fajnie opakowany cukierasek. W środku znajduje się brokatowy top coat, rozświetlacz płynny, kolor iście złocisty. Tak wygląda po rozsmarowaniu, taki naturalny efekt. Znajduje się również wodoodporna kredka do oczu. W tej pięknej szacie graficznej mamy również paletkę z cieniami. W paczce znalazłam również spore pudełko, a w środku Kolejny zapach do przetestowania. Bardzo kobiecy zapach, w nutach głowy śliwka, czarna porzeczka, serce to irys, esencja neroli, baza, paczula. Wiem, że lubicie, jak Wam podaję nuty zapachowe, bo wtedy każdy może sobie bezpośrednio dopasować do siebie zapachy. Bardzo odżywcze produkty. Tutaj akurat mamy balsam do ciała i to wydaje się być moim hitem, ponieważ mocno odżywcze masełko do rąka. Wiecie, jak to teraz jest przy tych mrozach, naprawdę wymagają mocnego nawilżenia. I tutaj z moich ulubionych serii znalazłam produkty w dużych pojemnościach i na pewno mydełko zaraz wyląduje, czy to w kuchni, czy w łazience i będę się zachwycać świątecznym, owocowym, słodkim zapachem. Dzięki, proszę za przesyłkę. Cudnie jest tak zaczynać dzionek, pięknie pachnąco. Ja się naszykowałam i jadę właśnie na trening. Jeżeli chcecie więcej o tym posłuchać, to zapraszam Was na vlogmas pod tytułem Mój trening i tam o tym dużo opowiadałam. A najlepsze zajęcie na stanie w korkach to zjedzenie przepysznej owsianeczki prosto przed treningiem, także zajadam i wasze zdrówko. Spójrzcie, jaki renifer przede mną jedzie, no hit. Ja nie wiem, co jest, ale czy wy też macie wrażenie, że teraz po prostu są wszędzie dwa razy większe korki, kolejki? No nie wiem, może przez te święta wszyscy chcą wszystko wcześniej załatwić, ale z drugiej strony, no nie wiem, nie da się poruszać po tym mieście, a poza tym jeszcze Wrocław jest rozkopany to już w ogóle. I właśnie dojechałam na miejsce. Patrzcie na powitanie z moim pieskiem, jak on się cieszy, ogon ci odpadnie kiedyś. Och jej, och jej, och jej, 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 jej. Kurczę. Niunia ty, niunia dzidziunia, tak, o, nie było mnie tyle pół dnia, rzeczywiście. A za mną tak stoi karton z choinką, bo właśnie dziś taki plan. Poduszka grzeje się na kaloryferze, akurat cieplutka, mogę się przytulić. Będę ubierać choinkę. Okej, to jest poduszka dla psa. Ona, słuchajcie, jakby mogła to... Znaczy mogłaby. Może. Chodzi po tych poduszkach z tyłu na kanapie czasami. Mam do mojej komórki lokatorskiej, w której mam w sumie mydło i powidło. I właśnie sobie grzebię w tych kartonikach, bo tutaj są moje swetry zimowe, świąteczne, jesienne. Wiecie, jak to jest, jak te świąteczne swetry nosi się tak naprawdę jeden miesiąc w roku, no to się zapomina, co się ma. A jak się ma tego tyle, co ja, to w szczególności na pewno styczeń i luty na Vinted robię wyprzedaż wszystkiego, kosmetyków, ciuchów, co nie tylko, bo jest tego za dużo. Mój piesek to nie przepada za chodzeniem w ubrankach, ale wiecie co? No cudny jest ten sweterek. Pamiętam, że kupiłam go w Gdańsku kiedyś na jakiejś mega wyprzedaży za 4 dychy. Nawet nie wiem, czy jeszcze jakiś rabat od tego nie był w Medicine. Ubrałam właśnie pandziaczka w sweterek, ale zobaczcie, ona po prostu siedzi i się nie rusza. Więc raczej nie sądzę, żeby było jej zimno teraz o tej porze roku. Gdyby tak było, to raczej by się przekonała do ubranek. Ale jak widzicie, ona jest dalej niechętna.
Raczej tylko siedzi albo się kładzie. Fajnie wyglądasz w tym swetereczku. Jest taki mięciutki, milutki, cieniutki. Mielisz! Śliczna moja piękna bestiunia. To jest twoja pamiątka z nadmorza. Nawet nad morzem, jak były takie temperatury, nie chciałaś chodzić w ubraniach. Słuchajcie, ubieram się, bo właśnie idę na rynek, na jarmark, jestem umówiona, ale puściłam właśnie odcinek z moją pogadanką o przeprowadzce za granicę, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to wrzucam wam link, zobaczcie poprzedni odcinek. I ja spodziewałam się tam hejtów, spodziewałam się po prostu jakichś dziwnych komentarzy. Ja to czytam, ja w szoku. Jak ja tylko wrócę do domu, ja biorę herbatę, ja czytam i odpisuję tym ludziom, bo wow. Widzę, że nie jestem sama. Ja po prostu cieszę się, jakich mam tutaj ludzi do pogadania właśnie w temacie, który siedzi mi tak w głowie ostro, ale to ostro. Dobra, wychodzę, idę się trochę przyświątecznić, póki jeszcze mieszkam w kraju, w którym jest zima. Bo może kiedyś w moim kraju zamieszkania jej nie będzie. <laughs> Jesteśmy właśnie na jarmarku. Czyja to córa? Mojej znajomej tutaj z nami jest. I my chyba zaraz się wybieramy na...
Karuzelę.
A nie na kolejkę?
A to jest kolejka.
Kolejka, no.
Aha.
Będziemy szaleć? Kurde, wiadomo.
Ostrzegam ostra.
Ostra? Ostre zakręty?
Nie bójcie się.
Chyba musimy złożyć reklamację, bo nam dali kubki z 2017 roku. Nie podoba mi się to. My pijemy grzańca, a tutaj mamy małego wąsacza. Czekolada z bitą śmietaną. To są łakocie.
Śmietana najlepsza.
Tutaj na jarmarku są fajne takie stanowiska z bajkami. Naprawdę super to wygląda. Ponagrywam wam. Nati, wsiadaj! Myślisz, że jestem za stara już na to?
Nie.
Nie?
Jak inni jeżdżą?
I nie jeżdżą, tylko mi się nogi nie mieszczą. Czuję się jak w jakimś samolocie, że mi się nogi nie mieszczą. Idziemy na pancake'i, ale w ogóle piękna miejscowa. Oj, piesek jest na wejściu. No, ale fajny. Przyszłyśmy właśnie na pancake'i. Zobaczcie, jakie mamy tutaj cuda. Hit świąteczny, Snickers, a tutaj jest z watą cukrową i z Kinder niespodzianką w środku.
Choinka na jarmarku pięknie rozświetlona. Zobaczcie, tutaj mamy pana renifera. Współczuję tym ludziom, jak tak na zimnie stoją. Recenzja pancake'ów były dobre, ale za słodkie.
Bardzo. Słodkie.
I idziemy teraz na kolejną atrakcję. Co z tego, że już na niej byłam, ale słuchajcie, korzystam. Jak mam tutaj młodszych od siebie, którzy się też z tego cieszą. Będziemy szaleć. Kto będzie miał pedał gazu?
Ja.
No właśnie. Trochę dziś na tym ryneczku, jarmarku się pokręciliśmy. Ja zawijam się do domu. No jestem ciekawa, czy uda mi się dzisiaj jeszcze ubrać choinkę. Ale naprawdę fajny klimat i każdemu, kto może, to polecam jednak wybrać się w tygodniu, bo jest o wiele, o wiele mniej ludzi, więc no wiecie, tak na spokojnie to jest zupełnie co innego niż stać w tych korkach, tłumach się przepychać, bo to naprawdę weekendami jest masakra. Wróciłam do domu i lecę na szybki spacer z moim słodzieczkiem. Tak sobie siedzimy z pieskiem. No i co ja wam powiem? Dzisiaj dzień grzeszenia i zamówiłam pizzę. Czas na małe przemeblowanie. Tutaj zaraz obok szafki z książkami stoi dość wielki kwiat i legowisko psa, więc kwiatka odstawiam na bok i tutaj mam plan zmieścić choinkę. Mam nadzieję, że się uda właśnie, bo fajnie byłoby tutaj właśnie koło telewizora. Dla przypomnienia tak wygląda moja choinka. Jest taka szara ze srebrnymi brokatowymi elementami, więc coś takiego innego, nietypowego. Już któryś rok z rzędu ją mam i naprawdę uwielbiam.
It's an early December morning. No one but we are up. We look out the window as it's starting to snow. And I realize as you hand me the coffee cup, I'm falling just like these snowflakes tumbling down.
Choinkę to ja dokończę jutro ubierać, bo jest pierwsza w nocy. Piesek oczywiście tutaj ze mną grasuje, ale też przysiadłam do waszych komentarzy. Zdecydowanie przeczytam wszystkie i będę na nie odpowiadać. Tylko potrzebuję czasu, bo ja też nie chcę odpisać o super dzięki, bo tych komentarzy na ten moment jest około 500 i żaden tak naprawdę nie jest tylko na jedno zdanie, tylko na takie wypracowania mi tam napisaliście, czego bardzo się cieszę. No i tak jak mówię, jestem trochę w szoku, bo spodziewałam się tam jakichś hejtów, jakichś pocisków. Było ich niewiele, I tak naprawdę większość to wasze historie. I wiecie co? To by się po prostu nadawało na jakiś film czy na dobrą książkę. Ja po prostu powinnam do was jeździć i nagrywać i żebyście wy mi opowiadali w filmach, jak wy trafiliście właśnie w te kraje, w te miejsca, jak wam się tam żyje, bo po prostu wy macie takie historie, tyle rzeczy do opowiedzenia, że mi aż głowa paruje. Ja gdzieś czytałam, że jakby nasz naród jest jednym z najczęściej emigrujących i faktycznie jest po prostu nas tyle na świecie. Ten film w ogóle wybuchł, tyle komentarzy, tyle wyświetleń, ja w szoku, ale też fajnie, że zobaczyliście taką moją inną stronę. Fakt faktem, ja też wielu osobom kojarzę się z treściami dla dzieci, dla młodszych, dla młodzieży, natomiast tego typu tematy właśnie takie rozrywkowe przenoszę na kanał GlamPaula, na mój drugi kanał, a tutaj na Glam, właśnie tu gdzie mnie oglądacie, chcę opowiadać o moim życiu. I tak naprawdę taki mój wymarzony kanał, jaki bym chciała prowadzić, to po prostu jeździć po świecie, pokazywać Wam, jak tam żyją ludzie, jak ja tam sobie żyję. Kurczaczki, no. Ja po prostu jestem tak podjarana, tak podekscytowana, jak wspaniałych ludzi tutaj mam wokół siebie. I to wiecie, to nie jest takie gadanie o moi kochani widzowie, tego, tego, tylko po prostu tak czuję. Czuję z Wami taką więź, takie połączenie, także się mega dogadujemy, że każdy z nas ma inną historię, ale każdy dąży do tego szczęścia i tutaj właśnie chcę skupiać takich ludzi, że chcą żyć po swojemu, tak żeby im było dobrze, a nie, bo tak nam zostało dane i tak nam zostało przypisane i pogódźmy się z tym. Oh no! Po prostu kopara mi opadła totalnie, ludziska. Jesteście moim hitem. No i tak jak wam mówię, szukam swojego miejsca na ziemi. Kto wie, może was odwiedzę. Może wy mi akurat pokażecie swoje miejsca i może ja też się w nich zakocham akurat. Kurczę, jestem taka po prostu zainspirowana, wzruszona. Jestem w szoku. Jak ja to najczęściej ostatnio mówię, ja w szoku. <laughs> I tak też się czuję. Dobra, idę po prostu spać, bo z jednej strony nie mam siły, a z drugiej energia mnie rozpiera, bo inspirujecie mnie ludzie. Bardzo, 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 bardzo. Buźka! Widzimy się jutro o 19:00, jutro fajny dzień. Pa, pa, w nowym filmie.